I code.
Tak jest, i będziemy nagrywać już trzeci odcinek z serii Ride to Hell. Idź tam do góry teraz.
Do góry. Eee, już.
No bo w poprzednim odcinku się tak zakręciłem, że zapomniałem tam wajchę przeciągnąć, wiesz? <laughs>
Ja gram pierwszy raz w tą gierkę. Tak więc wiesz.
Tam idź.
Tam. Eee.
Do tego pokoju, nie?
Tu?
Do pokoju.
Do pokoju.
I przeciągnij wajchę, bo się zapomniałem. Kołcik się skusił na premierę. W pierwszym odcinku powiedziałem, że była dwudziestego siódmego, ale się pomyliłem, bo była dwudziestego piątego czerwca premiera. Prawdopodobnie zobaczycie jutro wszystkie trzy odcinki lub cztery nagrane. A na kusie chyba chodzisz, jak się nie mylę.
No tak.
Jak chwilę Kołcik pogra, to powie nam, jakie są jego wrażenia z gry. <laughs> Uzupełnij sobie ammo.
A gdzie tu jest?
Tam.
Tu.
Tu sobie uzupełnij ammo od razu. Dobra. Tylko sensitivity musiałbyś sobie zmienić, bo mi się na tym źle gra trochę. Ale nie wychodź ze zasłony.
Wow.
Sensitivity musiałbyś zmienić, wiesz?
No.
Ale to na tym, w opcjach.
W opcjach.
Opcje. Control.
Tutaj i tu jest X, Y.
I X i Y sobie zmień na mniej.
Tak z dwie może. Chyba starszy.
No.
Samo zapisuję, nie?
No.
No. A idzie z...
Uważaj, żeby ci nie zabili.
A nie idzie tak jak w Uncharted. Że za zasłony.
No, dostał w główkę. Tam u góry jeszcze. Mamy cię, ptaszku. O, uważaj.
<laughs> W łóżko.
Dostał z boku.
Dobra, chyba nikogo nie ma.
Nie, tu jest.
A jest, jest. I pozbieraj te dragi.
<laughs> Jesteśmy po ten. Dobra.
Pozbieraj te dragi, wiesz?
Chyba wszystkie. Tam, tam na górę się chyba nie da iść.
Tam się brama otworzyła, to pewnie tutaj będzie, wiesz?
Cisza, cisza, cisza. Przed burzą tutaj.
Co?
Cisza przed burzą.
Tak jest, jak zwykle. Zawsze jest cicho przed akcją. O, jakiś byczek. Padają na strzała. To są tacy jednostrzałowcy.
Hiotr!
Uważaj, bo z boku stoi. <laughs>
M.
Poczekaj, aż wyjdzie. Boom, headshot. <laughs>
A, dobra.
Położył się. A jakaś gwiazdka się świeciła. Oj, jakiś byczek.
O, idziemy na ten. Na piąchy idziemy.
Nie, nie idź.
Nie?
Bo to masz rewolwery, stary. O, nieźle. Nie zapominaj, że jesteś tym. W hierarchii, nie? Znaczy w tym. W gangu motocyklowym.
<laughs> Ten co stoi.
Ci co się zawiesili?
<laughs> Czapeczkę mu zdjąłem. <laughs> No chyba się zawiesili. <laughs> Co tutaj ciekawego jest? Jakiś swap. A, to jest ten kastet. Dobra.
O, dolarki pozbierałeś?
Tutaj. Dolarki?
No.
Gdzie? Bo nie widzę.
Dolarki pozbierałeś, mówię.
Aha, no drugs.
Nie, dolary, bo dragi to są dragi. <laughs> Dragi potem można sprzedać, nie? Chyba. O, znowu dolarki znalazłeś.
Coś tu ciekawego? Impreza jakaś? <laughs> Je, na pewno będzie jakaś impreza. Ja wiedziałem, impreza.
A, lecą.
<laughs> Lecą. No dobra. Tam.
Jak nikogo nie ma, to znaczy, że przyjdą. <laughs> Ten tam za szafką się schował, czy mi się zdaje? Tam za szafką jest chyba. Tu widzisz?
Tam, no.
Za szafką się schował. Head za headem.
Eee, nie umiecie we mnie trafić, kaczka. <laughs> Szyba kaczka.
No i co, gdzie oni wszyscy są? A tam się strzelił.
Zachodzą też od tyłu, nie?
A nie wiem. To jest chyba piąta lub szósta misja, wiesz?
Tam jest. E.
Ale musisz poczekać, wyjdą, no. Bo oni się długo nie chowią.
Teraz ten.
Coś ty. W latarnię trafił? W lampkę? No i co? Wychyl główkę, ziomuś. Dobra, to leć tam do nich powoli. Bo ci to chyba na czajkę lecą. Head. Nie wiem, że heada nie umiesz trafić. <laughs> Tam chyba jeszcze jeden strzela z boku. Zbieraj, tam jeszcze było trochę wcześniej. Kasa się przyda.
Tu, tu i dragi. I kasa.
Ile kasy mamy? Czekaj chwilę, czy przejdzie? A pięćset czterdzieści dwa.
pięćset czterdzieści dwa.
Nie jest tak źle. Może coś się kupi za to później. <laughs>
He, dragi? <laughs>
Nie, dragi się sprzeda.
E.
Eee, rozpierdol zrobiłem.
<laughs> Idzie, idzie przebić ten? Idzie, idzie.
No jak są coś...
<laughs> Czyli fizyka działa. <laughs>
Nie na wszystkim. O.
O, co za skubaniec.
Ale tam ci się spacja oświeca nad nim czasami, jak podbija do ciebie.
Żebyś użył spacji.
Spacji. A, to taki ruch jest.
No musisz pomyśleć. Znowu spacja. No.
Counter. Taki.
O. Dobra, to rozwal ich tak. To jest teraz jak specyfika jak w Sleeping Dogsie, tylko inaczej trochę. A ten co? <laughs> Rób mu w twarz.
Czy tu się nie... Czy tu się nie świecą na czerwono E.
Nie, nie świecą się. <laughs> R. No, dobij go. <laughs> Zmiażdż mu głowę.
Dobra.
Tam jeszcze dragi jakieś były.
E, tam, tutaj no, kasa, kasa, kasa tu, dobra.
Co też mogą mieć innego? <laughs> Dragi lub kasa. A tu mogłeś krzesłami ich rozwalić.
Co to jest? A. Myślałem, że napicie piwa. <laughs>
Nie, nie. Rozwalić im głowę o piwo. <laughs> Ten już uciekł.
Stary piwowarnia, bierzemy. <laughs>
Nie umiesz go trafić.
Nie, nie umiem, z takiej odległości nie umiem. <laughs> E, czekaj. Ten wręcz jest na którym?
No masz już. R.
Wypróbuję.
Tam ci R podświetla. No. I zapasek. Dobra, szklanka chyba złamana. <laughs> Pasja. A ci się targają na ziemi.
Ragdoll działa. Swap. A, ty chcesz zamienić.
Zmieniłeś na kastet.
Eee, lepszy jest ten. Dawaj.
Lepszy klucz chyba.
No.
Tam coś było, nie? Chyba. Coś czerwonego. Karta.
No.
O, teraz pistoletami popatrz. Tylko nie umiem się dogadać, kto gdzie będzie strzelał. <laughs> Mają mały problem z tym. No ale wychyl główkę. <laughs> Nie musiał. <laughs> Dobra, do góry chyba. Nie, schodami, wiesz? A nie, coś się otwarło.
O, coś się otwarło.
Twardą ma czachę. Padniesz zaraz. Poczekaj, ci się zregeneruje H P, Boże.
Dobra. Chciałem dać na tą inną tą.
Nie dawaj na inną broń. Load, last checkpoint.
No.
Dobra, jedziemy. Nie wiem od którego momentu. O Boże. To trochę to zetrwa znowu. O, pokonani już są. Teraz jeszcze tu zostało. Też są pokonani. <laughs> A nie?
A nie.
Nie daj się zabić znowu. Bo nie będzie czasu, żeby to powtarzać znowu. Bo chcę robić takie odcinki dwudziestominutowe, wiesz?
Mm. Z dyni. <laughs>
Dynki, tak jest, z buta i wio na dół. Nie musisz tak tej myszki palić, wiesz? <laughs> To nic nie daje, ci powiem. Prawie go oklepałeś.
A, zezłościł się.
Zmiażdży mu łeb.
Wpadł w szał.
Nie dobiłeś go. A to lipa. Musisz patrzeć, co ci na dole pisze.
Wtedy ich dobijasz. I zawsze kombosy wchodzą.
You stay down. I'm gonna enjoy this. Uh, uh. Devil's hand rule.
Nie mów, że sobie nie dajesz rady z nim.
<laughs> Nie, jest zbyt trudny.
Pistoletem go, kurwa. Bo zaraz padniesz.
Pistoletem mówisz.
That's sheer strength, my friend.
Boże, ale ty lamus jesteś.
Eee.
Tak w pizdę dostać, Boże. Już pięć czy sześć minut robisz tą samą misję. <laughs> Dawaj, dawaj na speedzie. Zaraz tu wylecą za rogu chyba. Nie. Dalej to było.
To po... Nie.
I znowu ta śmieszna walka, ja pierdolę. Rozpierdalaj ich od razu. Hedy, hedy. Zostaw to, bo padniesz znowu.
This guy ain't so tough.
Zawsze ten sam tu wpada do tej samej dziury.
Can't wait to tell the boys about this.
Zauważyłeś to? Zawsze ten sam. <laughs>
To nie zmieniam koszulki. Dobra. Dragi.
I teraz rozwal tych dwóch mięśniaków, co polecą na ciebie.
Ooh, that's how you do it.
I znowu padniesz. Założę się.
Ale co to musisz spację?
Spację to masz blokowanie.
All right, my turn.
I kontrataki. Ale te obrona nie zawsze coś daje. Na mięśniaka się miałeś wyżej, nie na tym lamusie. <laughs> Dobra, jeszcze dwóch ci zostało chyba.
Behind you.
<laughs> Obydwóch naraz. Jednym kluczem. Dobra.
Zęby się posuły. Kastet masz.
Z dynki.
Z główki mu pociągnąłeś i kark mu złamałeś.
Kasa. Dragi kasa. I tu jeszcze. I teraz ten boss, nie?
Mhm. Tutaj nie masz takich szybkich save'ów. Nie, boss u góry był jeszcze. Tylko jak, pad jak widzisz, że ci się robi szary ekran, to odpoczywaj, żeby ci się z H P zregenerowało. Nie ty kurwa masz czarny ekran, a ty dalej lecisz do niego. No widzisz, ile potem trzeba biegnieć. Pół misji praktycznie. Teraz boss będzie. Musisz podejść do drzwi, żeby się otwarły.
Ech.
Poczekaj, aż będzie przeładowywać.
Poszedł se.
Znudził się. Musi się bardziej...
Ja bym zmienił ten, ja bym zmienił...
No to musi się dalej schować. Bo znowu padniesz. Kurwa mać. Nie wykonasz tej misji chyba. Jak teraz padniesz, to ja to wykonam. Ci pokażę, jak to się robi. Bo stary, nie będziesz tutaj dziesięć minut na bossa przychodził, nie? <laughs> A gdzie tam koniec gry? Znowu to samo. Boże, czemu tu nie ma save'ów? I znowu walka wręcz, Boże. O, uwaga.
Ale teraz inny. <laughs> Zielony był.
Zabrał koszulkę. Złam mu szczękę, złam mu szczękę. <laughs> Nie mówiłem? <laughs> Musi się skoncentrować. A ci to są lamusy, to ich wręcz możesz pokonać.
Mess with the hand.
Musi sobie inną miejscówkę znaleźć do zakrycia się, wiesz? E. A mogłeś go zmasakrować.
Mm.
Tak to jest, jak się pali wszystkich F N F po kolei. <laughs> To potem się bronie podmieniają. Dawaj, dawaj, uda ci się. Tylko schowaj się gdzie indziej teraz.
Ja bym się schował gdzie indziej, na przykład tutaj, nie?
No to mówię.
<laughs> Postać się zawiesiła. E. Może za tymi innymi beczkami. Tutaj, o.
On też się schował. Tylko czemu mu heada nie można sprzedać?
Wyginam śmiało ciało. <laughs>
Mam kulek jeszcze mało, mało. <laughs> Dawaj więcej, więcej. Spakuj no do magazynek i schowaj się. Kurde, twardy baniak ma. O! Szybko strzelaj. Ten co Maksyma wykupił? Przy okazji. A ten co?
<laughs> Na jednej nocy, kurde.
Nie no, po nodze się musiał podeptać i upaść.
<laughs>
Jaki bezsens. Kurde.
Brakuje ammo.
No, brakuje. A nie ma gdzie załadować. Czemu się nie rozglądasz, czy tam nie ma czegoś?
No chyba nic nie było. Ale zobaczymy.
Ale tu z boku, halo. Gdzie lecisz? Tam z boku, mówię, kurwa, przy drzwiach.
Co tu?
Nie, tam gdzie leciałeś. Pokaż tylko. Nie leć tam, leć tam, gdzie do góry leciałeś, Boże. I tam z boku masz coś, nie? I zobacz, tam nie ma czegoś. Takie to trudne. I tu w lewo, o.
Tu na dole.
Nie ma nic. O.
O, save. I ammo.
Anvil. Znalazłeś Anvila. Nie jest to czasem ten, co był przed chwilą?
Szybko go zabiłeś. Żeby cię wzrokiem tak poszło. Schowaj się gdzie indziej.
Ech.
Dobra, to tym zabójczym akcentem.
Kończymy.
No ale to weź jeszcze zaloguj, załaduj.
Confirm. Would you like to change difficult? No. Off.
Co tam było? Dobra.
Znaczy chcesz zmienić poziom trudności.
Nie. Dobra, to tym akcentem kończymy, nie?
No, kończymy.
Ten odcinek. To na razie wszystkim subskrybujcie, komentujcie i łapki w górę.
Oceniajcie. Do usłyszenia.